Witam was, z tej strony Diakon, a to jest kolejny odcinek z gry Pokelife. E, jakie zmiany? Do naszej ekipy doszedł Snorunt. Czyli Snorant. Tak się go chyba czyta. <laughs> E, zmieniła się chyba czcionka, o ile się nie mylę. Bo jeżeli pamiętacie z poprzednich odcinków, po prostu no nie była taka. E, no dalej leveluje Riolu, znaczy leveluje, ale widzicie, aby zdobyć odznaki w tym regionie, możesz korzystać tylko z Pokemonów do niego przynależących. Dlatego Riolu oraz Snorunt, jako że Riolu jest Sinnoh, a Snorunt bodajże z Hoenn, tak, to nie mogą być w drużynie. Postanowiłem, że do zamiast nich wejdzie ten Spearow. Jej, wrócił. Oraz drugiego jeszcze nie wiem. Dlaczego mam Snorunta? On jest taki lod jest lodowym Pokemonem bardzo słabym. Ale mimo to mam go, ponieważ na czterdziestym poziomie, no właśnie, na trzydziestym poziomie, e, jeżeli podam mu, nie to, jeżeli podam mu okruch świtu, o ile dobrze pamiętam, nie no, dużo tu się zmieniło, to po prostu, no co, ewoluuje w lodowego ducha. Ja się na salę treningową z Riolu właśnie Conquer. Zamiast pustego. Mm. Pieniędzy mam, więc jeszcze raz spróbuję się nauczyć ataku. Jej! Riolu nauczy się kontrować atak. Feint? Sprawdźmy. Eee, może się... Mmm, nauczył się. Zamiast quick attack, tak? Celność sto dziesięć procent. No tak, to zawsze musi trafić. Glimmer piętnaście. Niam, niam, niam. Beedrill. Tak, o właśnie, Beedrill nauczył się już Twineedle, czyli jednego z najsilniejszych ruchów robaczych. Jak widzicie, atakuje podwójnie. Jego moc to sześćdziesiąt, przepraszam, pięćdziesiąt, ale atakuje dwa razy. Dlaczego skrugle?
Nie wiem. Mm, no, pokonaliśmy go. Fajnie. Mm. Przy okazji, to są Cherry Balle. Jeżeli... E, tam nie pamiętam dokładnie kiedy. To chyba było... Mm, któryś tam czwartek na pewno, jak była aktualizacja serwera. To z tej okazji właśnie gracze dostawali te właśnie bale. Mister Mime, Magnemite sobie z nim poradzi. Auć! Okazji, jeżeli y, y, wspominając jeszcze, Riolu należy do szybkich Pokemonów, tak? No, powiedzmy, że jest szybkim Pokemonem. No i jego, yy, znaczy atak Conquer odbija ostatni atak, czyli najpierw yy, wróg musi zaatakować. Pokażę wam, jak to trafi. O, P J. Powiem Rantala. Tak. Shiny. To jest lepszy. Właśnie Endure nie trafił tackle. Foresight. Skrulglm. Mm, tak. Skontrował z podwójną siłą. Od półtora do podwójnej siły. Okej, sobie go wyleczę. Coughing. <coughs> Rozdrażniony. Conquer. Mało efektywny. Czyżby tru... Czyżby ataki trujące są mało efektywne przeciwko... Czy walczące przeciwko trującym? No tak, to ma sens, skoro Beedrill jest... Mm, wytrzym... Jest bardzo odporny na ataki... No wiecie sami jakie. To walczymy. Pauzy. Śpi, śpi. Niestety. No jak już mówiłem, te Pokemony u, u trenerów Pokemonów no są bardzo wytrenowane. Ale oczywiście mój Ivysaur wszystkich pokona, nawet Growlithe'a. Choćby go... Choćby mojego Iw, mojego Ivysaura emberował ile wlezie. <laughs> Ta, ta, ta. A, już wiem, co to jest. Czym jest ta adrenalina. E, po prostu to jest tam jakaś część H P odbiera i tylko wtedy, jeżeli nasz Pokémon może się leczyć. Znaczy leczy się w walce. Jeżeli leczy się, to, to otrzymuje obrażenia od adrenaliny. No, chciałbym wam pokazać inaczej, jak Riol kontruje inny, trochę inny atak. Sprawdźmy. Aha, mam już nowy Pokédex. Nie wspominałem chyba o tym. Jak widzicie? Wiem? Jej! Geodude! Geodude jest, jest twardy jak głaz. Mhm. Ciągle Jen wygrywa. E, może sprawdzić właśnie jaskinię hazardu. Ale tutaj... Mhm. I w okruchy jeny punkt zasług. Nie. No, odnieść na trzecim poziomie, więc możemy wysyłać Soronta. Odnieś, odnieś! Aha, grałem sobie właśnie ostatnio w tym Pokémon na P S P. No i wiecie, jaki Geodude wydaje dźwięk? Czekajcie, nie chcę was teraz wprowadzić w żaden błąd, ale to było za silne. Eee, nie, taki ryk. Po prostu ryk. Wściekły. Weedle. Weedle, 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 wall. Nie wiem, czy wysyłać, czy mojego Riol, czy nie. A spróbujemy. Tak. Hmm. Zatrucie. Przez Forsytę. Conquer. Przezwisko efektywny zadał mniej obrażeń. Quick atakiem jedynie robię jakieś porządne obrażenia. Endure.
Hmm, no niestety. Był blisko Riolu, ale gdyby... Ale nie wygrał. Prawdopodobnie gdyby był pierwszy z atakujących, to by wygrał. No, chciałem Starantę wysyłać, ale Glimmer ma więcej życia. No właśnie, tam mogliście zauważyć, że Riolu ch- chciał użyć ruchu Conquer, ale nie miał czego skontrować. Teraz ja mam tyle tak punktów akcji. Ha, pełna godzina już minęła. A teraz dzisiaj się regeneruje dwadzieścia procent. Slowpoke. Mm. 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 No i Ivysaura. Furię! Hmm. Hmm, cóż. Wow. M- mój Pokémon e, zad- zadaje obrażenie. Nie wiem, czy statystyki ma powyżej stu. Mimo że chciał nas uśpić, to i tak pokonaliśmy go. Znaczy ivysaur to zrobił. Mm, można pogłaskać za to. Stomp? Wow. Dwudziesty poziom? Przez nim nie wygram. Stomp. O, nie, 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 nie. O Boże, muszę chyba przez... <laughs> Rany, rany, muszę... O, rany, to był Ekans. Ponyta. Hmm. O, rany. Hmm. Wiesz co, może jednak przestawię mój szukacz na Shiny. Wiecie? Bo tych... Bo ci trenerzy niektórzy naprawdę są zbyt silni. A wypłyniemy sobie nad morze. Może? Może nad morze? A może, może? <laughs> Niestety starać lepiej nie wypływać nad morze zbyt często, no bo za każdą wyprawę po prostu no zabierają nam pieniądze na kuter. No. O, rany, ten odcinek się ciągnie w nieskończoność. Wy się ucieszycie. Za to ja nie. Pewnie się zapytacie dlaczego? Bo potem będzie mi się to przesyłać całą wieczność. <laughs> No to Snoruntem, Powder Snowa, Skrugl, Skrugl, nim. Abra. Karabra. Tak. Jeżeli Abra użyje, skupi się i przygotuje się do teleportacji, to jeżeli wróg w następnej turze zaatakuje, to nie trafi. Muszę dokupić pokebole. Ostatnio ich kupiłem dwieście. Znaczy trzy, cztery dni temu może. Pamiętam dokładnie. A zaryzykujemy Riolu. Jupi! Ju-, ja już znam wynik. I pewnie też. Właśnie, wygraliśmy. I doświadczenie wlatuje. A Riolu chyba... Uj. Właśnie... Riolu bodajże na dwudziestym poziomie. O ile się nie mylę. A pewnie się mylę. <laughs> Riolu na dwudziestym poziomie może ewoluować w Lucario. Ale do tego przywiązanie musi być wyższe niż dziewięćdziesiąt, a następnie muszę użyć lizaczka. Takiego specjalnego. Naprawdę zmienili czcionkę. Pokażę wam, to jest użytkowy pyszny lizak. Może zawczasu jednego kupię. Będzie na zapas. Będę musiał też kiedyś pomyśleć nad jakimś biletem właśnie. Weedle Express. Chociaż... Ale to już będzie daleko w przyszłość. Następne sezony Pokelife'a. No ale... Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, polećcie ten film znajomym. Z tej strony Diakon. Do usłyszenia.